Cześć, nazywam się Łukasz. W imieniu Bałtyckiej Agencji Artystycznej BART i Rebel Babel Ensemble zapraszam Was na warsztaty perkusyjne. Na żywo zobaczymy się już we wrześniu w Operze Leśnej w Sopocie, a teraz zachęcam Was do pozostania w domu i nauki gry w drumline. Na pewno zastanawiacie się, czym jest drumline. No więc drumline to jest po prostu zespół, lecz marszowy, który gra na instrumentach perkusyjnych. Zwykle jest to część orkiestry, ale także drumliny występują osobno, bez akompaniamentu orkiestry, na różnych paradach, meczach futbolowych, meczach koszykarskich i tak dalej. Najlepiej przedstawi Wam to filmik. Więc musimy zacząć od trzymania pałek. Co będzie Wam potrzebne? Na pewno będzie potrzebna para pałek. Nie muszą to być koniecznie pałki marszowe, mogą być zwykłe pałki perkusyjne. I najlepiej jakaś powierzchnia do grania, typu pad perkusyjny, werbel. Jeśli nie macie werbla lub pada, dobrze sprawdzi się biurko lub inna sprężysta powierzchnia, która będzie dawała odbicie, tak? Jak trzymać pałki? Chwytamy pałkę palcem wskazującym i kciukiem tutaj w ten sposób, w odległości jednej trzeciej pałki i dokładamy kolejne palce. Tak samo robimy w lewej ręce. Możecie pomyśleć sobie, jak pukacie do drzwi w ten sposób. Wkładacie pałkę i już gotowe. Poprawny chwyt wygląda w ten sposób. Pałki powinny układać taką literę V odwróconą, z mojej perspektywy odwróconą. Możecie sobie próbować grać proste uderzenia, niekoniecznie w jakimś określonym tempie. Bardzo ważne jest, aby chwyt był identyczny w obu dłoniach, jak w prawej, tak i w lewej, żeby to było symetryczne. Drugą bardzo ważną rzeczą, jak nie najważniejszą, jest postawa, to jak wyglądamy. Nie możemy się garbić, nie możemy stać w nienaturalnych pozycjach. Musicie być wyluzowani, zrelaksowani, grając na werblu lub każdym innym instrumencie perkusyjnym. Yy, wysokość werbla powinna być na połowie ciała. Nie za nisko, nie za wysoko, na połowie. Podsumujmy. Pałkę łapiemy w palec wskazujący i kciuk i dokładamy następne palce. I tak samo analogicznie robimy w lewej ręce. I najważniejsze, trzeba być zrelaksowanym, nie garbić się, aby postawa była jak najbardziej naturalna. Bardzo dobrym sposobem jest przed, stanie przed lustrem i zobaczenie, jak to wszystko wygląda u Was. Gdy jeszcze nie posiadacie pałek, a może być taka sytuacja, yy, późniejsze ćwiczenia, które będę omawiał, możecie grać dłońmi, po prostu o kolanach, różne rytmy, które będę omawiał w następnych filmach.